Cześć, mamy tu taką sytuację, że dwaj obserwatorzy stojący w punktach A i B patrzą na nadlatujący samolot pod różnymi kątami, tak? Bo jeden ma bliżej do samolotu, a drugi dalej. I odległość między tymi ludźmi to jest 400 metrów, czyli między A i B mamy 400 metrów. Alfa to jest 20 stopni, a beta to jest 8 stopni. I na jakiej wysokości leci samolot? No to musimy sobie narysować tutaj tę wysokość, która też posłuży nam tutaj, żeby stworzyć trójkąty prostokątne. Tu mamy trójkąt prostokątny, jeden większy, drugi mniejszy. No i teraz co wiemy? Jeśli mamy policzyć tę wysokość, no to oznaczmy sobie tak jak w karcie wzorów. Tam mamy ABC, czyli naprzeciwko kątów będzie A, dolna przyprostokątna to będzie B i przeciwprostokątna C, czyli jeśli tu mamy 400, to jest AB, a to ten drugi kawałek to będzie B odjąć 400. No i teraz możemy sobie sformułować różne zależności. Będziemy mieli pewnie dwie niewiadome, bo B i A nam tutaj no, będzie do policzenia, tak? Czyli mamy tak, A chcemy policzyć, mamy tu dane 400, czyli powiążmy sobie A i B w dwóch trójkątach. W jednym trójkącie tym z 20 stopni, który ma. Użyjmy tangensa, bo tangens to jest A przez B, czyli u nas tangens 20 stopni to będzie A przez B minus 400, a w drugim trójkącie też tangens użyjemy sobie, w tym dużym teraz, który zawiera wszystko, cały trójkąt. Ten, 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 czyli on ma bok A, B i C, czyli tangens 8 stopni to wiemy, że to będzie A dzielone przez B. No i teraz mamy dwa równania i dwie niewiadome, no to możemy sobie liczyć. Tangens 20 stopni oczywiście sprawdzamy w tablicach, to jest 0,3640, to się równa A dzielone przez B minus 400. A teraz tangens 8 stopni 0,1405, to się równa A dzielone na B. No to sobie z obu tych równań A wyznaczymy. Tu pomnożymy razy B minus 400, czyli 0,3640 razy B minus 400, to się równa A. I w drugim równaniu 0,1405 razy B to się równa A. To skoro prawe strony równają się prawej, to lewa równa się lewej. Teraz rozwiążmy to równanie 0,3640 razy B i od razu wymnóżmy. Odjąć 145,6 i to się równa to, co było w tym drugim równaniu, tak, bo to też jest A, czyli 0,1405b. No to zróbmy porządki. Dodajmy sobie 145,6 obustronnie i odejmijmy to 0,1405, czyli to będzie 0,3640b odjąć 0,5 B równa się 145,6. No to po odjęciu wychodzi nam tutaj 0,2235 B równa się 145,6. Dzielimy i B wychodzi nam 651,45. No ale B to nie jest jeszcze koniec, bo musimy teraz policzyć A, czyli z tego wzoru, który mamy tutaj, policzmy A. A to jest to 651,45 razy 0,1405 i to wychodzi 91,53 metra, oczywiście około.